Siemanko, to jest pierwszy odcinek z gry Jetpack. Tak, jak dobrze pamiętam? O, Hate Jetpack. Fajna gra, pograłem sobie, jak to widać. Tylko nie wiem, czemu teraz dostałem jakiegoś takiego laga. O, idzie. I to jest łatwa, fajna, tylko nie wiem, czemu teraz tak mi strasznie zacina. Bardzo fajna. Polecam wam. Ona jest bardzo fajna, rozbudowana nawet też. No, w skrócie to jest fajna, prosta gra po prostu. Musisz tylko latać, unikać, nie wiem, jak powiedzieć, tych laserów, zbierać pieniążki. No i co? I dalej to zobaczycie. I tutaj też nie wiem, co bardziej, co tutaj już, bo sorka, że się zaciąłem. Bo tutaj było dużo aktualizacji, dlatego tak bardziej to ja nie wiem, co się tutaj dzieje teraz. Nie wiem, o co chodzi z tymi strzałkami w ogóle. Trzy lagi dostaję coś. Nie wiem czemu. Jak coś to wchodziłem, sprawdzałem. O, i musicie też to łapać, to jest fajne. Co dostanę? Brace. Wii. Ja tego strasznie nie lubię, bo to tak randomowo wywala. Pieniądze. Jej, więc pieniędzy. A! No i zepsułem. No, serio, polecam wam taką grę. Ona jest fajna. Nawet fajna, prosta. Ładnie kolorki są. I tutaj też są podstawowe takie, też są to tam darmowe rzeczy. Co to jest? Coś wziąłem, nie wiem co to. A, pieniądz. Świnka złota. Jej, znowu świnkę. O Jezu, ile tego. Ło! Bogaty. No co, polecam wam taką tą gierkę, fajna. No i co tutaj dalej? Robisz swój rekord, ile metrów musisz unikać tych pułapek. Nie, jak powiedzieć, pułapek, musisz unikać wszystkiego tutaj, tylko ludków możesz se postrzelać, jak latasz. Właśnie. Mój rekord to ja nie wiem. Nie pamiętam już rekordu, jak ja tak teraz paliłem. No i coś to nie bójcie się, nie będziecie mieli też takich lagów. Po prostu ja mam takie lagi, bo nie wiem, czemu ta aplikacja robi tak, że tak zacina niefajnie. Jezu, świnka, juhu. O, jeszcze diamenty tam były. Teraz zauważyłem.
No i zapomniałem zacięcie. Ej, pieniądze. Ej, fajna ta świnka, pierwszy raz widzę z tą świnką. Znów świnka i tych świnek. Ja teraz mówię, próbuję nagrywać, oj, nie złapałem. Próbuję nagrywać, a niestety te lekcje są nawet czasami późno, czasami nie wiem, że wcześniej, jak teraz miałem matematykę o 8. Troszkę tak mi się nie chciało przyjść, bo 8, każdy chce spać sobie do 8. Tylko ja tak troszkę, tak bardziej, no nie chciało mi się, ale musiałem pójść, bo to jest mój obowiązek. Co to jest? A, dobra, już wiem co to jest, bo ja tak też kiedyś to grałem. Jest gościu, który tak wchodzi w górę, w dół. I to tylko to robi. I pieniążki. I idziemy po suficie. A, nie, bo tu jest pieniążki. Wow! Fikołki. Czemu dałem ten plaskacza? A, i walił się Stefan. Ta, daję im w twarz. O nie, ominąłem to. Najgorzej. O, buźka. No coś to jak dalej lecisz, to jest dwa razy trudniej i dwa razy szybciej. Że też użyję serduszka Yamata, bo ja tam też oglądałem sobie reklamę. Dostałem też za darmo serduszka. O, aż dwie rzeczy lecą. Świnka i X. Nie, nie złapałem Xa. Świnka. No znów nie złapałem świnki. Aha, rakieta. O nie! No i po mnie. Ale że mamy więcej serduszek, to wykorzystam. Idealnie na odcinek, dobrze, że nie. Dobrze, że też dużo nie grałem. Jak coś, to mam też dwie inne gry, to będę też mógł nagrać. A, skoczek. Nie, ja zawsze na niego mówię taki, bo to jest taki skoczek, który tak leci po prostu. I sru. Spada, skacze i odpala jetpack. Wow. Wyżej, jej, pieniądze. A ja lubię tutaj pieniądze. Także. I sru. A! No i wpadłem. A masz. Zium, zium. Pieniądze. Uciekamy. Jak coś, to ja tutaj nie wiem. Co? O. A. No jak coś u mnie też jest takie coś. Spaliłem się niestety. Zostałem spalony. O, siódmy. Ja nigdy w siódmym nie byłem. Ale chyba.
No nie, może aż dwie rzeczy ominąłem. Ominąłem dwie rzeczy. Najgorzej. Co ja robię? Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Miałem silnego laga teraz. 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 No co, fajna gra, da się fajnie czuć w tą grę. Jak chcesz, jak idziesz dalej, to bardziej chcesz pobić swój rekord. Dlatego to jest fajna, wciągająca gra. Też nie musisz latać z tym jednym jetpackiem. Nie, już nie chcę używać tych serduszek. Już zostawiałem już serduszka, na inny odcinek będzie. I chyba pobiłem też mój. A, no tak. I właśnie to robią te Xy, że mogę coś wygrać. I... A, nic się nic nie udało. A i znów się nic nie udało. Tutaj. A, ostatnie i... No się nie udało. Szkoda. Nic nam się nie udało. Nie, nie będę oglądał reklamy. Za free. Nie, nie będę oglądał reklamy. Co, fajna gierka, da się fajnie wczuć. Tutaj też możesz sobie pokupywać skiny, jetpacki inne. Tylko fajna gra, budowana. No nie, reklama. Reklama czy mnie wywaliło? Reklama? Tak, reklama. Dobra, to ja tutaj robię cięcie i wracam. Okej, już wróciłem. Pominąłem już reklamę. Jest trzeci poziom. Jest już. Pieniążki mi daje, ale fajnie, pieniądz. Lubię pieniądz w takich grach. Jeszcze tutaj gwiazdeczki idą. O, jeszcze jedna gwiazdka. Ale te gwiazdki lecą. A, już nie mam gwiazdek. Masz taki sklep tutaj. Tutaj możesz sobie kupić jetpacki. Nie wiem. Myślałem o jednym jetpacku. Właśnie o tym. A myślę też o tym z tym balonikiem. Albo sobie wybierzcie, jaki chcecie jetpack. Czy chcecie z tymi bańkami chyba, jak dobrze pamiętam. To jest jakiś balon, rakiety, misiek. Już nie wiem, co to jest. Tak, no, możecie sobie wybrać. Spróbuję pozbierać to wszystko, albo też 200 tysięcy monet też będę mógł pobrać. Tylko musicie sobie wybrać, jaka cena, do ilu i jaki jetpack mam kupić. Też mogę kupić skina jakiegoś fajnego. Zwróciłem laga, osiągnięcia tutaj dostaję, super.
No i shop. Mam tutaj też. Jak coś to jest z tym rękawki, nie ma rękawek, po prostu to jest za free. Jak coś, to jak chcecie te dwa tutaj za darmowe skiny, to musicie pobrać też jakieś gry. O, tutaj chciałem coś, ale są, trzeba pobrać jakąś grę. No i też macie jakieś fajne skiny, różne. Macie też człowiek torbę. Ninja też. Nie, to jest chyba ninja, dobrze mówię chyba. No i co, możecie sobie tak poszukać, popatrzeć się. Nie wiem, jak powierzycie, to też możecie mogli do mnie napisać w komentarzu, jakiego chcecie skina, albo Terminatora mogę też kupić. Tylko różne są tutaj te skiny. Dlatego może być dużo zabawy w tej grze. Ten odcinek będzie chyba tak 15, około 15-16 minut gdzieś. Bo też muszę gdzieś wyjść. Tak szybciutko. Lecę. Nie, to jest jakieś takie dziwne lagi. Aha, jakiś potężny lag, halo. Za free. Za reklamę. Dobra, to obejrzę to, bo to też jest fajna maszynka. Tutaj znów zrobię cięcie, bo to jest reklama. Nie chcę robić komuś sponsorkę jakiegoś, dlatego tutaj zaraz do was. Okej, wróciłem niestety coś, nie wiem, czy coś nie mogłem po prostu, no nie wiem, jak to powiedzieć, że nie mogłem po prostu obejrzeć reklamy i dostać tego niestety. O, mamy pana fikołkowca. Akrobatę. Wow, fikołki. Już nie umiem takich fikołków. Sru. No, ciężko jest właśnie jego tam używać. No, cieszę się, że go straciłem. Macie tutaj strasznie dużo różnych takich rzeczy właśnie. Jak ktoś chce pobrać, polecam tę grę. I jak chcesz, też mogę, też czytam wszystkie komentarze, które tam piszecie. No, których nie ma w ogóle, ale co tam. Ale zawsze czytam te wasze komentarze. Mamy tym razem świnkę, juhu! Bierę to. Nie wiem, co tam robię z tymi światełkami, ale co tam. Jej, kolejne światełko. O, laser. Nawet fajna gra, polecam. No i wrócić tutaj z tematem właśnie. O, motor.
I tutaj, jak ktoś pobierze, to może do mnie napisać, jaki mam jetpack tam pozbierać. Ja na serio pozbieram. Specjalnie będę też musiał, jak będzie trzeba, to też będę siedział po nocach. A tak żartuję, to nie siedźcie po nocach, bo potem jesteście zmęczeni przez cały dzień. To nie jest takie przyjemne. Że wszystko... O, już się spaliłem. Że po prostu... No niestety w ranek jesteś zmęczony, jesteś głodny. Też bardzo głodny, jesteś bardzo... Coś kliknąłem? Tak, coś kliknąłem znów. Chyba tego robota chciałem kliknąć. Czemu? Nie fair. A, sorka, bo telewizor mi się włączył. To zaraz też znów wracam, bo znów się coś zacięło. Ej, siemanko. Tutaj znów coś nie było ok. Ale dałem kolejne życie. Pieniądze, pieniądze i świnka, jej. Więcej pieniędzy dla mnie. Woo! No więc łatwiej się teraz zbiera, bo wcześniej to był koszmar tutaj zbierać te pieniądze. Straszny koszmar. Musiałeś bardzo, bardzo długo siedzieć w tej grze, żeby w ogóle pozbierać tysiaka. A tutaj raz, dwa, trzy, jak wejdzie ci ta świnka często, to polecisz se normalnie taką. A. O, będzie bomba atomowa? Jest bomba atomowa! Co mi to daje? Wybuchnę? Co? No leżę se. O, leci bomba atomowa. Sru! Woo! Jak lecę! <laughs> Lecę, zbiera też hajs. Jej! No, ja to już dalej nie robię, bo nie chcę już marnować. Mamy już ostatnią. Aj, nic nie udało się. Szkoda. To nie wiem, czy już będzie kończyć już odcineczek. Co, mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Bo ja się staram specjalnie też wstawać rano, że nagrywać, bo ja teraz nagrywam ranek. Jaka to jest w ogóle godzina? Ja teraz nagrywam o 10:01. No, szybciej tam nagrywałem. No, szybciej weszłem, bo nagrywam. To około gdzieś tam gdzieś 9 coś tam było. Na pewno. To co? To już chyba kończymy odcinek. Będzie już 15 lub 16 minutek.
Coś jeszcze będzie? Nie? Okej. So, fajna gierka, polecam wam. I to jest już koniec odcinka. Mam nadzieję wam się spodoba ten odcinek. I co? Pa, miłego ranka.